Wystarczy, że się do niego zbliżycie. Cmentarz?
Lekarz.
A, tu jest to.
Dobra, ogólnie znajdujemy się na terenie byłego obozu jenieckiego. Bardziej już ruiny obozu jenieckiego. Jesteśmy tutaj standardowo nocą. I już słyszymy dziwne dźwięki chyba. Nie wiem, czy to wilki wyją, czy coś tam w oddali.
To duże to jest, nie?
Wiecie co?
Zobacz, jakie to jest duże te.
Masz ten? Masz, a masz K dwa, tak?
Tak, jest tutaj. Na razie taki mały rekonesans robimy.
No, a potem tak zaczniemy konkretnie.
Co to tam kuźwa wyje i to wszystko, przecież to... Jeżeli to będą jakieś dzikie...
No to tam jest płot. One tu jakby ten...
<clears throat> Jaki płot?
No tu jest też ten płot, nie?
Ta, ale tam przecież idzie.
Normalnie wycie było albo chyba, że jest husky, nie?
Cześć.
Bo husky też wyje. No.
Idziemy, idziemy.
Jak widzicie, zostały tutaj ruiny tego obozu.
Ukryty. To ukryty jest.
A to nie miało być jakoś zachowane? Paweł.
Tak, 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 właśnie miał być jeden zachowany.
Ale to ty chyba mówiłeś o innym miejscu.
Ty, tam jest, tam jest, widzisz. Tylko że to będzie pewnie zamknięte, może przez okno, przez okno pójdzie zobaczyć.
No, raz. Ucieka.
Tam w środku jest.
Tak mówili, że to był obóz jeniecki, jednak był to w rzeczywistości obóz zagłady, gdzie wymordowano wielu ludzi.
Jest zachowany, jest wyremontowany.
A to są te łóżka, tak?
No te
To są te łóżka, nie?
Czekaj.
łóżka, to jest tak odtworzone mniej więcej chyba jak to wyglądało.
No, tam są te, te, te.
Niestety tam się nie dostaniemy. Tutaj odbija mi się światło.
No widać, widać.
Coś tam widać.
No.
Widzicie te łóżka.
Ła.
W tym miejscu, właśnie w tym obozie zostało ich wymordowanych wielu ludzi. Jednak póki co aktywności żadnej nie mamy. Przynajmniej na K dwa.
Kurde, potężne to było, powiem ci.
Tak.
Było naprawdę wielkie. Jest obraz na ścianie, popatrz. Odtworzony jak, jak leżą na tym.
No. Chyba z drzewa coś spadło.
No nie, tutaj za tym murkiem.
No, coś tu było.
No coś było, słyszałeś to, nie?
No, słyszałem to tak. Tu coś chyba bliżej. Jakoś bardziej.
Jest tutaj ktoś z nami?
Czy są z nami tutaj jakieś dusze? Czy ktoś z was został tutaj zamordowany? Jeżeli jesteś tutaj z nami, to podejdź do tego urządzenia, które mam w ręce, z zielonym światełkiem. Czy chciałbyś nam coś powiedzieć? A może potrzebujesz modlitwy? Pomocy? Ktokolwiek z nami tutaj jest, niech podejdzie do tego urządzenia, które mamy w ręce. Wtedy będziemy wiedzieli, że jesteś tutaj z nami. I wtedy będziemy mogli ci jakoś pomóc, choćby modlitwą. Nie mamy złych zamiarów, chcemy tylko próby kontaktu.
Czy potrzebujecie modlitwy? Patrz, patrz. Ciary mam. Jesteście tutaj z nami, tak? Potrzebujecie modlitwy. Widzieliśmy to teraz na tym urządzeniu. Aż dreszcze mnie przeszły.
Jeżeli brakuje wam energii, pobierzcie ją z, któryś, z któregoś urządzenia.
Nie.
Czy możesz to zrobić jeszcze raz? Podejść do tego urządzenia? Wpłynąć na niego?
Było to miejsce waszej męki, waszego cierpienia. Faktycznie potrzebujecie tej modlitwy. Widzimy to. Jesteście tutaj przy nas. I dajecie nam o tym znać poprzez to urządzenie, które mam w lewej ręce. Wy się do tego zbliżacie i wtedy my to widzimy, że tutaj jesteście z nami. Zbliżając się do tego urządzenia, które mam w lewej ręce. Czujecie smutek, żal, że do tego doszło? Do tych wydarzeń tutaj. Nie możecie się stąd uwolnić? Jest tutaj ewidentnie, coś tutaj jest, energia. Czy nadal tutaj jesteście, cierpicie tutaj? Czy nie możecie stąd się uwolnić? Z tego miejsca? Miejsca waszej zagłady. Czy chcecie nam coś powiedzieć? Jeżeli tak, to proszę zbliżcie się, zbliżcie się do nas. Do tego urządzenia, które mam w lewej ręce. A może chcecie nam coś więcej powiedzieć? Może chcecie wyrzucić wa- wasz żal? Waszą złość? Patrz. Czyli tak.
Wiesz co, Daniel, ja bym się już pomodlił, bo ja widzę, że oni strasznie potrzebują tej modlitwy. Czy modlitwa by wam pomogła? Czy mamy się za was pomodlić? Potrzebujecie tego? Zbliżcie się do tego urządzenia, które mam w ręce. Pokażcie nam to, że tego potrzebujecie. To miejsce jest strasznie przepełnione takim, nie wiem, emocjami jakby. Patrz. Jesteś przy mnie, tak? Jesteście, jesteś. Widzę to na tym urządzeniu.
Przepraszać.
Kto ma przepraszać? My mamy przepraszać? Czy ty przepraszasz?
Nie musisz się nas obawiać. Chyba że któryś z was chce zrobić sesję E V P.
Nie robiłem nigdy, no mogę zrobić.
Co?
Spróbować. W sumie jeszcze nie robiłem nigdy, no ale mogę spróbować, nie?
W takim razie my teraz użyjemy pewnego urządzenia, dzięki któremu będziemy próbowali z wami się porozumieć, porozmawiać. Jeżeli będziecie chcieli, to skorzystajcie z naszej oferty, porozmawiajcie z nami i powiedzcie nam, czy czegoś potrzebujecie, czy czegoś wam brakuje.
Sesja E V P, opuszczony obóz jeniecki. Jeżeli jest tu tutaj, jest tu ktoś, jakaś dusza, która chciałaby się z nami skontaktować, to podejdź do tego urządzenia, które trzymie w lewej ręce i przemów do niego. A my cię usłyszymy. Wiemy, że na tym terenie zdarzyło się dużo cierpienia was spotkało. Jeżeli chcecie nam coś przekazać, jeżeli dalej tutaj jesteście, dalej cierpicie, chcecie nam coś przekazać, powiedzcie do tego urządzenia, które trzymie w lewej ręce, a my was usłyszymy.
Jeżeli nagraliście się, to dziękujemy za, za na- nagranie. Dziękuję. Jeżeli jest tu tutaj, jest tu ktoś, jakaś dusza, która chciałaby się z nami skontaktować, to podejdź do tego urządzenia, które trzymie w lewej ręce i przemów do niego. A my cię usłyszymy. Wiemy, że na tym terenie zdarzyło się dużo cierpienia was spotkało. Jeżeli chcecie nam coś przekazać, jeżeli dalej tutaj jesteście, dalej cierpicie, chcecie nam coś przekazać, powiedzcie do tego urządzenia, które trzymie w lewej ręce, a my was usłyszymy. Jeżeli nagraliście się, to dziękujemy za, za na, nagranie. Dziękuję.
Jeżeli macie za mało energii, to pobierzcie ją z któregoś z urządzeń, które mamy ze sobą. Pozwoli wam to bardziej wpłynąć na to urządzenie, które mam w lewej ręce. Chcemy z waszej strony zobaczyć dużą aktywność. Pokażcie nam to na tym urządzeniu, które mam w lewej ręce. I wtedy z miejsca modlimy się za was. Patrz. Wy potrzebujecie ewidentnie tej modlitwy, ja tu widzę. Nie będziemy już dłużej przeciągać, tylko po prostu ja czuję, że trzeba się za nich pomodlić po prostu. Dobra, w takim razie my się teraz za was pomodlimy. Mam nadzieję, że wam mimo wszystko to pomoże w jakiś sposób. Wiemy doskonale, jak, jakie to jest miejsce, miejsce bólu, miejsce cierpienia waszego. Wielu z was straciło tutaj życie. Dobra. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Wieczny odpoczynek racz im dać, Panie, a światłość wiekuista niechaj im świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym.
Czy pomogła wam ta modlitwa? Mhm. To bardzo się cieszymy, że możemy wam w jakiś sposób pomóc, ulżyć waszemu cierpieniu. Nie wiem, mnie jakieś dreszcze przechodzą w ogóle.
Jest tu dziwnie, ja się też dziwnie czuję strasznie, wiesz?
Znaczy ja się dziwnie czuję, bo to miejsce jest przesiąknięte takimi emocjami jakby.
Tak, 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 dokładnie.
Ewidentnie tutaj y, są. To miejsce jest zbyt bardzo przesiąknięte tym bólem, tym cierpieniem. Czekaj, bo którędy my teraz tutaj idziemy?
Eee, myśmy tamtędy przyszli, tutaj w lewo. Znowu.
Czekaj, czy to czegoś nie łapie? Musicie się odsunąć. Nadal tutaj z nami jesteście, o kamera gubi mi ostrość. Sprawdź, yy, yy, Daniel, czy tutaj nie łapie, czegoś nie mapuje. Czy mógłbyś stanąć przy tym urządzeniu, które mam w lewej ręce? Albo moglibyście? Ktokolwiek z nami tutaj jest. Przed chwilą dawałeś nam znaki na tym urządzeniu. Czy czujecie złość na tych, którzy wam to zrobili? Czy czujecie nadal cierpienie, ból? Niezadowolenie z tego, że taka sytuacja was spotkała? A może my wam teraz w tym momencie tutaj przeszkadzamy? Chcecie, żebyśmy stąd poszli? Czy chcecie, żebyśmy zostali może? Ani tak, ani tak.
To jakaś tablica jest. Ciągle mi kamera ostrość gubi, jakby coś przed kamerą stało. Nie ma nic tam, na, nie mapuje nic?
Czekaj, ja zobaczę czekaj.
Nie, tylko ciebie.
Tutaj mamy jeszcze płot, który okalał ten cały obóz. Jak widzicie, drut kolczasty. Tu szczekają gdzieś jakieś psy.
Ojciec?
Czyj ojciec? Jaki ojciec? Dobra, czym cię to? Ja zrobię ten chyba, że Daniel, ty chcesz sesję zrobić.
Tu też
Sesja druga, były obóz jeniecki. Czy chciałbyś nam coś powiedzieć, albo chcielibyście nam coś powiedzieć? Jeżeli tak, to macie teraz okazję i możecie przemówić do tego urządzenia, które mam w lewej ręce. Wiemy, że wielu z was spotkało tutaj bardzo duże cierpienie. Zostaliście brutalnie wymordowani. Czy chcielibyście w jakiś sposób zamanifestować wasze niezadowolenie? Jeżeli tak, to wpłyńcie na to urządzenie, które ma Daniel w ręce, które Daniel ma w prawej ręce, z zielonym światełkiem. Lub zróbcie coś innego. Poruszcie czymś, rzućcie czymś. Pokażcie, czy jesteście źli. A może odpuściliście tym złym ludziom, którzy wam to zrobili. A może potrzebujecie pomocy z, z naszej strony? Jeżeli tak, to proszę powiedzcie coś do tego urządzenia, które mam w lewej ręce.
Dobrze, jeżeli odezwaliście się do tego urządzenia, to bardzo wam dziękujemy za kontakt z nami. Dobra, jeszcze raz odsłucham.
Teraz też już nic nie działało.
Wyciszony są.
Ej.
Co, co się stało?
Bateria się rozładowała, była cała.
A teraz się zładowała.
No, w dyktafonie.
Padł?
Niski poziom baterii, no patrz.
Mm.
Ale to teraz było dziwne. No przecież dyktafon, ja zawsze patrzę na baterię, no.
Czekaj, chodź, zobacz tu coś tu. A nie, to podleciało. Dobra, myślałem, że to...
To nic wam nie łapie.
A ja na, na razie nagrywam, ale z S L S-em nic nie łapało, mi się to całe przeszli.
Też nie możemy nadwyrężać ich energii. Wystarczy, że się do niego zbliżycie. Cmentarz?
Lekarz.
Lekarz. Czy potrzebujecie lekarza? Czy potrzebujecie jeszcze modlitwy?
To powiedział klękasz?
Co to?
Świerszcz.
A tak głośno?
Mm.
Dobra, no, nie będziemy już bardziej was męczyć. Zbyt dużo przeszliście. Pewnie jest dla was to męczące, że przychodzimy i wam tu zawracamy głowę. To było zwyczajnie niemożliwe, no bo gdybym ja to miał gdzieś przy telefonie, jakoś okolicy.
No, no.
Cholera, lekarz, gabinet, ale mnie to wystraszyło teraz.
Teraz gabinet.
Czyli gabinet, lekarz to pomocy.
Czyli po pomocy potrzebujecie.
Jeżeli tutaj jeszcze jesteś, podejdź.
Dziękuję. Tak?
Jeżeli tutaj jeszcze jesteś, nie dziękuję.
Dobra, nam, nam już wyobraźnia świruje.
Chyba tak.
Nie no, to robi swoje, wiesz, to już potem widzisz różne niestworzone rzeczy.
Mm.
Myślę, że nie ma sensu nadal tego drążyć, bo i tak już ich energię, znaczy ich spokój zakłócamy w ten sposób, nie?
Tak.
Czekaj, zobaczę.
Dziwne, nie? Przestało.
Przestało.
No. Słuchaj, tu dziwne rzeczy się zaczynają dziać, kurde.
Może jest tu dusza jakiegoś zbrodniarza, który się dopuści tych haniebnych czynów. Czy jesteś dumny z tego, do czego doprowadziłeś? Mam nadzieję, że smażysz się w piekle. Tędy pójdziemy może.
Mhm.
Wszystko musiało być te obozy tutaj, znaczy te baraki porobione.
Tak, no. Baraki, tak. No jak widzimy, teren jest dosyć duży.
Sporo tego tutaj.
Tak.
Nie wiem, co to mogło być. Też jakaś pozostałość.
Wilgotne powietrze.
Co?
Wilgotne powietrze.
<clears throat> No.
Może jakiś plac apelowy tu był albo coś.
Co?
Jakiś plac? Może.
Może jakiś plac po prostu.
No, bo to tak to wygląda.
Dobra, nic. Lecimy no tutaj do nich. Nawet.
Nawet no, to jest niemożliwe.
Mm.
No to nie wiem co to.